Dzień dobry, to ja ridi osiem sześć dwa i Chris. Zapraszamy na pary dzisiaj, kochani. Zmia mała odmiana, Krzyśkiem żeśmy już dawno nie grali, ale gierki żeście już widzieli. Lecimy z koksem elegancko. Szybko trzeba tego Midasa zdobyć.
A co, czyli potrzebujesz yy, zagrać kilka...
Potrzebuję ci pomóc w likwidacjach, czyli kogoś obiję, ty dobijesz.
Mhm, dobra.
Ewentualnie. Potem muszę zrobić medale.
Czy chyba ja obiję, a ty dobijesz? O nie, medale to będę najgorsze.
I muszę rozegrać z gry ze znajomymi, nie? Pomóż towarzyszom w likwidacji, czyli muszę mieć asysty chyba. Na to wychodzi.
No.
A potem muszę zrobić jeszcze cztery mecze i do tego zdobyć medale. Medale na razie najtrudniej, no bo mam...
Ktoś tu leci.
Ktoś tu leci z nami? Nie może być tak?
Czekaj. No.
Leci, leci. Nawet na moją chatę chce wbić.
Gdzie jest?
I wbija.
O nie.
Nie, pobiegł, pobiegł gdzieś dalej, ale będzie, będzie, będzie grubo.
Gdzie on jest? Widzę do tego typa. A ja go nie chcę się strzelać, on jest dwadzieścia jeden zostało.
To był bot. Powaliłem.
Ale masz tu M K. Ja sobie wezmę bandaże. Gdzie on jest?
Tutaj. Możesz go przeszukać, Chris.
Ja już idę go przeszukać.
Byś chciał, a ja... A ja się pobawię zaraz tutaj w innego poszukiwacza skarbów.
Nie widzę. Czy gdzieś indziej poleciał.
Tak?
Tam jest!
Jeszcze jeden powinien być, Chris.
Tam jest! Idę po niego. A tylko, że ja nie mam pompy.
Nie, Chris, czekaj, czekaj, Chris, spokojnie.
Spoko mi.
Jak go gdzieś tam masz, to go trzymaj na razie i tyle, nie? Ogarniamy temat dalej. Szukaj sobie na razie rzeczy. Wiemy, że tu jest, więc rób swoje.
Ja... Ja go już. Przecież to pewnie bot. On niewdzięcznie mi zaprasza i reaguje.
Cieszy cię zaprasza? To co on taki? Mnie też. Spokojnie poczeka.
Ja!
Powiemy, powiemy, że go nie było.
Jak ja takiego czegoś nie robię. On gdzieś tu jest, a ja go nie widzę.
Na razie nie ma nikogo tu u mnie.
Ale tu gdzieś u mnie jest na budynku.
Chris, rób swoje na razie, spokojnie. Bądź czujny i rób swoje.
Dobra. To ja się podlutuję.
Będzie, przyjdzie do nas, to się go sklepie. Mam dla ciebie potkę.
Ja już tylko sobie wezmę. A ja mam dużą potę, więc mogę sobie wziąć twoją.
Ja mam jedną małą, to ci dam małą, wypijesz, później będziesz mieć duży.
Okej, tylko sobie jeszcze...
Bo tu są jeszcze drzwi nieotwarte. <gasps> Palety! No ja! To już jest denerwujące.
Miałem niebieski P M.
No już tylko sobie wezmę otworzyć skrzynię. A ja mam tego. Pomysł.
Nie, zielona M K ty lubisz czy nie lubisz?
E, mam zieloną memkę.
Dobra.
<gasps> Palety! To dużo mocy będzie.
Ciekawe, kiedy zmienią mapę.
Nie. Powtórz, co coś mówiłeś, bo nie słyszałem.
Ciekawe, czy zmienią mapę i kiedy zmienią ewentualnie.
No tego nie wiem.
Bo tak troszkę już mogliby coś y, przyedytować, deczka. Ja tam nie jestem jakimś narzekającym typem człowieka, ale już już w sumie
Trochę nudno.
już w sumie się to ogarniam.
To gdzie miałeś tę płotkę?
Ja mam, Chris, rzucę ci zaraz.
Czy
Nie mogę rzucać potkami? Mogę. Czekaj, Chris. Nie mogę.
tu, na dół.
Na dół ci rzucę tu. Czekaj, bo to muszę tu wyjść znowu. Więcej ceregieli. E, niebieski P M.
I Krystian Bruno zaprasza.
Bardzo mi miło. Ekipa jest dobra, fajnie się będzie grało. Spoko, ja tam nie mam nic przeciwko, żeby się nie pobili jak zwykle.
No.
Oto kto ma grać z kim i czy będzie grał ktoś. Niebieska skrzynka, wow, ktoś tu... Ktoś tu był, jakiś wieśwagen.
A ja tu nie byłem.
No.
To tamten gościu. Muszę go zabić.
I nam, nam zabrał.
No właśnie on tutaj mi pokazywał, że on gdzieś tu był. A go już nie ma. Jest przelutowany cały. Penik tam jest, ja nie widziałem.
P M tam miałeś niebieski. No dwa nawet były. Jeden koło płotu, drugi poza płotem.
Nie wiem. O nie wiem, co ja robię.
Drugi jest tu w środku, Chris, tam gdzieś.
Ja mam jednego. Wystarczy.
Chodź, Chris, na farmę. Albo na naszą górkę i pod górkę tam.
No tam może być już.
Możemy iść tak, jak zawsze nasz, nasza trasa prowadzi.
No.
Pod, na górkę, pod górkę i wtedy na farmę ewentualnie.
Na górkę możemy iść, ale ja nie widziałem od dawna tego. Yy, niebieskiej snajpy albo jakiejś yy, zielonej. Nie widziałem w ogóle.
Yy, tu, tu, tu ktoś był. Nie jest, skrzynka jest w środku. Możesz iść.
A no to wezmę.
Paleta. Jak ja lubię palety. Nadają tyle. O, idealnie. Pompa. Jak chcesz, to możesz tam.
Mógłbym, ale mi się nie chce iść, Chris. Może tu gdzieś jakąś przyczaję. Ja mam tą wolną zieloną. Na tym nie widzę nikogo.
Ja ci wezmę.
Na farmie. Strzelają się gdzieś, tylko nie wiem gdzie.
Nie słyszę. Ja ci idę zanieść pompę.
Kto to był ten dumny gazel, bo nie pamiętam.
Bo miałem granat. Ja też nie wiem. To nie mój znajomy.
R P G chcesz, czy ja mam brać?
Um, mogę wziąć, bo mam.
Mam tutaj.
A ja ci przyniosę tą pompę, którą chciałeś.
Nie, Chris, nie musisz. Dobra, no to chodź.
O, tu zielona.
Znaczy tu jest zielona, Dawid. Proszę cię, Chris, proszę cię to. Czekaj, bo mi coś Dawid pisał, muszę sprawdzić.
No dobra, tylko czekaj.
Co on tu pisał?
O nie, ktoś pisze. Dobra.
Dawid pisze, żebyś zagrał z nami skład, także spoko, możemy go zaprosić. Tylko że strasznie nas dużo teraz. Jak nikt nie gra, kiedy czasami... O, tu ktoś był, Chris.
O, ale tu.
Czyżby był dalej? Czy tam jest Chris?
Gdzie ty masz malowanie w ogóle?
Tutaj, tutaj we dwóch.
Czekaj, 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 czekaj. Na razie możemy ich zostawić.
Tam jest nawet trzech, będą się bić.
Ja tylko amunicję chciałem. O nie, nie wiem.
Nie, skrzynki nie wziął, nie wziął, nie wziął.
Dobra, to.
Ja rozbijam, ja rozbijam, ty sobie zbieraj.
A, apteczki już nie będę zbierać.
Mam trzy, także ja jestem obity, ogarnięty. Gdzie oni, Chris, są? Tam się dalej latają, biegają tam dalej. W końcu tu przyjdą.
Ja bym tam puścił R P G. O. Ktoś tu płynie niedaleko.
Obijam, obijam.
Za nami ktoś płynie.
Obijam czterdzieści.
Typ tu jest! Dwóch! Pod nami! Za trzydzieści dostał. O, o jaka główka.
Aj, Chris, chłopie, mnie wbili jak, na cwa-, jak cwaniaki. Chodź, idziemy dalej.
Ty, pięćdziesiąt ammo do pompy. To dużo. Teraz. O nie, strefa mi idzie.
Chodź, chodź, gdzieś tam po las. Tu masz apteczki.
A ja mam trzy.
Strzelają. Chris, góra.
Widzę, jeden typ może ma to powiedzieć. R P G leci.
Nie, nie szkoda R P G, o mnie.
Nie, no ja wolę R P G.
Uciekł.
Nie. Dwóch jest. O nie, za dziesięć dostałem.
Idę.
Ej. Dobra, ja już leżę. Ten typ ma tego. Skara, e, Tomigana chyba. Nie jestem pewien. Leczy się, leczy. Brawo.
Wiecie, że Didi się dziś odpalił, chłopie. Ja to czuję, chodź tu, Chris.
Już idę. Tylko otwórz.
Nie wejdziesz.
Dobra. Lecz. I tak nikogo tam nie było.
Ja się, chłopie, dziś odpaliłem, coś czuję. Bo mi się gra na razie dobrze.
No to będzie grane.
Bardzo dobrze wręcz. Wiadomo, że mnie ktoś zaraz sklepie, ale... Apteczkę sobie weź. Ja mam ten, ja mam potkę, to sobie wypiję. Ty masz jakąś potkę jeszcze?
Nie, nie musisz mi dawać.
Nie, bo nie ma nawet, to bym ci nie dał.
Po co? <laughs> Ale wiem. Jakbyś mi dał, to nie musisz.
Chodź, Chris, idziemy.
Bo i tak nie, nie potrzebuję chyba. Ale ktoś tu był. Czy ktoś tu jest? Albo mi się zdaje, nie. <gasps> Ale lód.
Matki, małe potki. Skara chcesz?
O, no i ja mogę wziąć.
Jak chcesz, bo ja nie wiem, ja, bo ja biorę.
To ja wezmę apteczkę i tutaj też apteczkę. Helikopter nad nami.
Spoko, na razie odpuść. Idziemy na spokojnie, na luzie do tego, do strefy. Póki nie strzelają do nas, to myślę.
Ty, tam wlatuje, tu jest. I uderza w ziemię.
Olej go.
Tylko jak zacznie strzelać, to leci taka snajpa.
Tu jest Chris. Tu jest Chris. A, wziął drugiego ziomka. Dobra, spoko, niech idzie. Niech idzie Chris na razie.
Ale by dostał, <laughs> jakbyś mnie tylko go nie wziął. Czekaj, oni nas atakują, czy tu? Polecieli. Albo nie atakują. Zlatują na ziemię.
No to idziemy do nich.
Albo czekaj. Co oni w końcu robią? Odlatują. Odlatują w powietrze, żebyśmy...
Chodź, Chris, bo strefy nie mamy. Szybko.
O nie.
Dość daleko jest.
Jak zauważyli pewnie strefę.
osiemnastu gości, nie jest dużo jeszcze. Wiadomo, że my jeszcze do tego.
Ej, masz jakieś apteczki?
Mam trzy jeszcze, spokojnie.
Dobra, to mam, ja też mam trzy, więc wystarczy.
Na razie strefa idzie powoli i mamy czas. Lama tu jest? Nie, to są te motyle.
Słyszę strzały.
Ja nie.
No.
Zmykaj, zmykaj, Chris, zmykaj.
A, masz jakiś z daleka.
Zmykaj, na razie chodź, róbmy swoje. Czym bliżej strefy, tym mamy więcej szans na przeżycie.
Rzut widzę, że ktoś atakował. Czyli oni rzut wzięli.
Dobra.
Chris, grzejemy do górki.
Typ, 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 typ. Z tamtej. Z tyłu, z pleców. Z jego strefa, z jego strefa, z jego strefa.
Where did you see? Ja go nie widzę.
No on tutaj atakował. To widzisz?
Dobra, spadamy.
Dobra, trzydzieści pięć. Uuu, szybko do strefy.
No, apteczki, spokojnie.
Nie ma, ale nie wiem po co używać teraz. Jak mam osiemdziesiąt dwa H P. Oj, strefę mamy.
Dobra, Krzysiu, czekaj, idę, zaraz się tu gdzieś zamarinujemy.
Mm.
Jeszcze trochę.
Słyszę na dach.
Dobra, tutaj.
Jakiegoś famasa. <laughs> To ja się z tobą tutaj. O nie. Poskocz.
Słuchaj, Krzysiu, ja się na razie chciałem zabudować i chciałem się uleczyć.
Albo dobra. Ja też. Ale ktoś ma heavy.
Widzę. Widzę, bo napisane jest. To na razie spokojnie. Chodź tu na chatę.
No.
Chyba że oni tu już są. Jeszcze dwunastu. To jeszcze sporo ekip jest teoretycznie. Gościu. Tu chyba był. Czy mi się wydawało? Tylko tam się biją.
Tam płynie. Tam płynie. Dobra, nie wiem po co atakować. To jest. Tutaj jest.
Oj, snajpa ma.
<gasps> Heavy. Widać. Może bym tą R P G poleciał?
Where is he? Tam dalej siedzi, dobra.
Dobra, leć. A jak atakuj proszę.
Chris ma drugiego. Ma też snajpę chyba, bo śmignęło tak ładnie między uszami.
Mm, to jak oni mają snajpę, to nie mamy szans.
Idę na chatę.
Na daleko. Ej, ale się jeden wychyla. My jesteśmy na jeden strzał z heavy. Dobra. Ja wchodzę do domku. I się tu będę teraz zabudowywał. <gasps> Drzwi mi rozwalił przed oczami. X D.
Ja sobie zrobiłem małą dziurkę i będę strzelał do nich.
No. Idę tam do ciebie, żeby mnie tylko nie trafili.
Dopóki mnie ktoś nie majznie.
Płaszczka. Nie biorę.
Krzysiu, ty masz tam R P G, ale na razie na nich szkoda.
Wiem.
Mam pięć amunicji, więc... Ja to was wejdę do ciebie.
Ale dostałem, Krzysiu, ładnie. Podnieś mnie, proszę. Czekaj, podejdę, Krzysiu, wyżej, żeby zobaczyć, czy idą. Idą do nas, myślą, że mnie dojeżdżają. Przygotuj się. Nie, nie wychylaj się, bo siedzi tam na koło drzewa. Ja go tu widzę. Drugi też tam skacze.
Dobra. To leć się, a ja będę...
Idzie do nas, idzie do nas, idzie do nas.
Nie, dobra.
Przyszykuj się, Krzysiu. Nie zdążę się uleczyć.
Dobra.
Szybko, Krzysiu, strzelaj do nich, wychodź i strzelaj, bo le lecą wodą. Nie widzą cię, nie widzą.
Idę. O, idą, dobra, czekaj.
Kurde, nie zdążyłem się uleczyć, zniszczyli mnie.
O, nie mają chyba.
Krzysiu, brakło mi dwie sekundy, jaki to jest pech normalnie. Strzelali w nas i mi spadłem sobie na ziemię i się nie mogłem uleczyć. Ja pierdzielę. Krzysiek.
Nie ma szans.
Masakra.